Wieczór. Tak powinien wyglądać każdy weekend. Pełen relaks. Za niedługo poleci mój ulubiony film w telewizji. Rybki sobie pływają w tej z powrotem, bardzo uspokajają. I sobie odpoczywamy. Nikt mnie dzisiaj nie namówi na żaden alkohol i narkotyki. Moi drodzy, po całym tygodniu regeneracja. Siedzimy w domu i odpoczywamy. Jemy, odpoczywamy, śpimy, śpi, jedz, trenuj. Tak ma być. Tak, słucham. No. Na ile podjedziesz? Ale tylko na chwilę, tak? No dobra, to się ogarniam. Nara.
Dzięki, Szuwar, za podwózkę.
Spoko, nie ma sprawy. Zapierdalam do domu i się mega spać chcę.
Ogólnie słyszałeś o najnowszym BCAA?
Nie, nie słyszałem.
Prosto z USA.
Śledzę te cały czas suplementację, ale o jakimś nowym BCAA nie słyszałem.
Dostałem próbkę prosto z Kolumbii.
Pokaż.
Chcesz zobaczyć?
O, spoko wygląda. A dlaczego to jest w woreczku?
No bo to jest próbka.
A, dlatego. A też trochę spróbować?
Dam.
Weź no i zmieszaj. Jaki smak w ogóle? Są jakieś smaki do wyboru? Czy tylko jeden?
Tylko jeden. Ale uważaj, bo potem przyrosty są masakryczne.
Kurwa, ciężko teraz dostać porządne BCAA, powiem ci, nie? Fajnie, no lepszy sen. Jak złoto, nie? Ogólnie miałem leżeć w domu, pójść spać. No ale teraz będzie się lepiej spać. Nawet smak ok. Powiem ci, że rewelacja. Dobra. Strzałeczka, zapierdzielam do domu, trzymaj się.
Nara, dzięki jeszcze raz.